Jednostka orbitalna plus 2 do kultury na należących do ciebie polach. Każde miasto w zasięgu otrzymuje o 50% mniej punktów intrygi z działalności tajnego agenta. Okej, można by było wziąć, jakbyśmy chcieli. Węzeł sieci taktycznej. Ech. To co tutaj w takim razie? Chirurgia okulistyczna. Ta, zdrowie plus 4. Przyda się. A to coś robiliśmy. Memo, sieć.
Torgowlia opiera się nie na potrzebach, a na sprawiedliwości.
Przysługi za 4 firaksytu na 25 tur. Ale nie mamy tyle. Generale Wadimie, Kozłowie. Chciałbyś tylko przysługę nam dać za to, a nie mamy tyle firaksytu tak naprawdę. Wybacz, ale nie tym razem. Szkoda. Jest nam przykro, że to nas poróżniło. Wiwarium. Gdzie? Gdzieś tam robią. W którymś z tych miast marionetkowych. Dobra, muszę mieć na plusie zdrowie i przyłączam. Co jest? Za dwie tury się rozrośnie dopiero? Ach. Zdrowie słabe. To dlatego. Słabo, słabo, słabo. Stworzono siatkę, stworzono siatkę. I awanse. Jeszcze tajny agent nowy. Przekierowanie energii. 9 tur. Nie da rady nic innego. No dobra. Może być. Tutaj też nie da rady nic innego. Tu można stworzyć siatkę. Prosperite. Okej. Jednostka bez rozkazów. Jeszcze czekaj. Chyba że tu chcesz już coś zrobić. Możesz? Nie możesz? Nie wiem. Fortyfikuj. Atakować? Tych zabijemy. O, miało być 100, jest 38. Wow. Kozak.
Niezły. Okej, co on tam ma? Nic ciekawego chyba. Hutama zaczyna mnie irytować. Tylko wojna rozwiąże ten problem. Szukam sojuszników. Mogę uznać cię za jednego z nich? Nie chcę walczyć z nikim. Mam dosyć problemów. Przykro nam, ale nie jesteśmy zainteresowani tą propozycją. Szkoda. Chyba to nas nie poróżniło. Tak. Wszystko jest dobrze.
To może być pomocne.
Nasze plecy są silne, a brzuchy pełne, bo ktoś na ziemi głoduje i garbi się pod ciężarem pracy. Uważajmy, by nasze zachowanie było godne jego bólu. Tak, nie ma żadnych minusów za to. No i Zelodi naprawdę nam się dobrze wiedzie, a reszta tak słabuje. Chyba nie mają żadnych sojuszy. Kto wie? No właśnie, problem. Nie wiadomo. Rolnictwo pionowe. Został wykryty. Dawajcie tutaj. Rekrut. Nieźle. Citadela. Proszę bardzo. To tam zabity był jeden chyba. Tutaj siatka. Leker. Tak, chcemy widzieć, co się dzieje. Jednostka bez rozkazów. Jeszcze czekaj. W sumie... Możesz usunąć miazmę. Tak. Już może zacząć pracować. Dobra, patrzymy, patrzymy. Pięknie. Dobra, wezmę eksplorację zautomatyzowaną. A ten igłoodrzutowiec niech fortyfikuje do uzdrowienia. Potem będzie sobie jakoś tam się zabawiał. I tak. Dziękuję. Drapieżnicy nic nie robią. I lecimy dalej. Niepokoi mnie poświęcenie, z jakim powierzają się tej fałszywej ideologii twoi ludzie. Nie macie szacunku do swego człowieczego dziedzictwa? Wybacz, ale mamy. Po prostu się rozwijamy. Dobra. Stworzono siatkę, agent niewykryty. Co oni tutaj mają? Lokalne zdrowie. Uuu. Aha, lokalne. No tak, pewnie u mnie lokalne też jest jakieś dodatnie. Zobaczmy.
No, lokalne zdrowie 9. T. 80. No niestety, to inne modyfikatory robią, że nam robienie kolejnych miast się nie opłaca. I nikomu. Im tym bardziej. Ale lokalne zdrowie 6? To mają go mało. U nas przecież było 8, 10. I nic nie produkują. To dziwne. No ale tak to jest w miarę. Okej. To w takim razie teraz kradzież nauki. I tyle. Nie mamy nikogo więcej. Awans. Awansował. Na agenta. Mamy jakiegoś zwykłego? Tak, w Cytadeli. Cały czas rekrut. Podróżuje tam dopiero. Okej. To co teraz? W Quen trzeba coś wyprodukować. Czy to będzie hiperrdzeń? Nauka plus 2, nauka plus 15? Koszt w Firaksycie 4 aż. Uch. 12 mamy, zużycie 6. No to jeszcze trochę jest, ale nauka plus 2, plus 15% jeszcze? 45 tutaj jest. Uuu, najwyższa nauka. To się opłaca tu. Plus 1 do nauki z Firaksytu. Też niezłe. No to wygląda mi to na najlepszą opcję. Tak, hiperrdzeń. Wymaga 10. poziomu supremacji. Jednostka bez rozkazów, robotnicy. Co zrobiliście już tutaj? A, dopiero jest do zbudowania szyb geotermiczny. No to róbcie. Drapieżnice nic. I już lecimy dalej. Teraz to będzie czas szybkiego rozwoju. Przez to, że nie prowadzimy żadnych działań bitewnych, lokalnie czy globalnie, i zautomatyzowałem ruchy naszych zwiadowców. Chociaż oni są... Konieczno? Konieczno. <laughs> O, dobrze, dobrze. A tutaj? A to konieczne jest z jakiego państwa? Chyba też od Wadima.
Nasz statek tutaj sobie pływa. Podpłynie do hrabrości, zobaczę, co tam jest. Może być. To jak? Konwój handlowy. Ja go zmienię na morski. Żegnaj. 10 punktów energii. Dobra, to tutaj mogę w takim razie kupić. Tu? Nie. W Tiangong. Tiangong jest nawet dopiero jeden z trzech? Czyżbym ja nie kupił czegoś przypadkiem? Zakup. Statek handlowy? Mhm. Dobra, zobaczymy w następnej turze. O, bezczynni tajni agenci. W Citadeli jest. Tam jest dosyć już rozwinięta siatka. Duży poziom intrygi. Kradniemy naukę. Od razu. Jeszcze tutaj. W Leker. To samo. Hakowanie satelitów. Zamach stanu. Możemy już to zrobić. Nie będę tego robił. Trudność umiarkowana tylko? To dziwne. Okej, ja tam się nie spieram, jak mamy dobrych agentów, to dobra nasza. Tyle. Nikt do nikogo nie strzela, tylko sobie pływają. Co się dzieje? Pozabijane czy jak? Bardzo mnie cieszy ożywiona wymiana towarów między naszymi koloniami. Dbajmy o ten stan rzeczy i dalej czerpmy korzyści z handlu. Gran Exito. Wielkie wyjście. Ej, uno momento. Nie to, ale też przyjemny widok. Zadania i zwycięstwa. Właśnie już zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem jednego ze zwycięstw nie robi LOD już teraz. Świat czystej wyobraźni. Wielkie otwarcie holo apartamentu spotkało się z nieoczekiwaną reakcją społeczeństwa. Jak dotąd nikt nie wszedł do środka, ponieważ protestujący zablokowali drzwi. Obawiają się, że realizacja marzeń w holoparlamencie wyeliminuje ambicje i spowoduje koniec cywilizacji.
Artyści tymczasem nie mogą się doczekać, aż skorzystają z możliwości nowej technologii. Tam, gdzie protestujący widzą katastrofę, oni szukają rewolucji kulturalnej. Argumenty obu stron mają sens. Zniszczenie holoparlamentu byłoby jednak bezproduktywne. Lepiej będzie jasno określić jego funkcję. Wesprzyj artystów. Plus 2 do kultury. Albo protestujących darmowa cnota. Plus 2 do kultury z holoparlamentów, albo darmowa cnota, która jeszcze może ją bardziej zwiększyć. Ja wezmę cnotę darmową. Protestujący mają rację, ale jest jeszcze nadzieja dla holoparlamentu. Zakażemy realizacji powierzchownych marzeń, a zamiast tego pokażemy ludziom wizję ideałów naszego społeczeństwa. Czas porzucić niszczycielską obsesję popkultury i ukształtować na potrzeby oświeconej i chwalebnej przyszłości. Good. Cud, miód i orzeszki. To co? Tutaj robimy? Plus 10 do nauki w każdym mieście. No! Potem poprzyłączać miasta? Jakiś tam minus jest do nauki przez to. Do kultury. Plus 10% do wymagań, do kosztu. To na pewno. Chyba do nauki też jest jakiś minus. Mamy 3 na plusie. 3? Chyba 3 zdrowia. Zaraz się okaże. Plus 2 do nauki z każdej akademii? Technoartyści. Dodatkowa nauka w ilości równej 15% generowanej kultury. To mało. Wojna informacyjna. Jeden darmowy tajny agent. Mało. Plus 7 do kultury za każdy wielki cud. To może być niezłe? Ale najpierw centra nauki trzeba mieć. Zobaczmy jak tam. 58 kultury mamy przyrost. 58 to z tego 15% to będzie jakieś 8, 9. A plus 2 do nauki z każdej akademii? Ja mam w ogóle akademię? Ja nie tutaj. Budowle i cuda w mieście. Akademia. Aka. Nie ma? <laughs> Tutaj chyba też nie. A tu? Nie mam ani jednej akademii. To na co mi taki bonus? Oczywiście można by było później zrobić. Zobaczmy, czy mamy w ogóle możliwość. Tutaj. Akademia.
Mamy laboratorium. Mamy neurolaboratorium. Akademii ja nigdzie nie widzę, jest instytut. Chyba że źle patrzyłem. Moment. Może tu na górze? Nie. Holoparlament i tu są artyści. <laughs> Nieźle. Autofabryka też miejsca już zajęte. A nie mamy żadnej akademii. Chyba że tak naprawdę akademia, czyli po prostu jeden z tych budynków. Instytut na przykład. Pewnie nie. Ciekawe, czemu tutaj nie ma żadnych propozycji od strony naszych doradców. W końcu mogłyby być ikony. Doradzam to. Zintegrowane rodzaje wojsk. Dziwne. Klasa kreatywna? Dodatkowa kultura? To jest też dodatnie zdrowie. 3, 30% zaokrąglam mi do jednego. Super. Technoartyści? Nie ma tu już nic takiego naprawdę ciekawego. Ten monomit jest całkiem niezły. Wielki cud. Budynki dla specjalistów, budowla. Budowla i cuda. Tutaj nie ma cudów? Cuda razy 5. No, to już jest lekki boost. Jeszcze tutaj jeden cud. 6 razy 7. O, tak. To ja biorę w takim razie teraz centra nauki, a potem monomit. Tak. Jedna cnota więcej w wiedzy. 10 do nauki w każdym mieście. To też niezłe będzie. Tutaj tylko dwie tury i będzie następna cnota. Wtedy będziemy mieli dużego kopa do cnót. To mi się podoba. Huta genów. Nauka plus 2, zdrowie plus 3. Tutaj zdrowie plus 3, ale nauka plus 1. Bierzemy hutę genów. Instytut też można by było zrobić. 3 miejsca na specjalistę naukowca. Dobra. Później będziemy się zastanawiać. Będziemy mieli sporo na plusie, to podołączamy naszych. I tak, mamy ten statek handlowy. Zobaczmy. Rzeczywiście, mam na razie tylko... A, ja wywaliłem... Tak. Dobra, tu się zrobi huta genów za jedną turę? Tylko?
To ja zrobię tutaj statek handlowy i zaraz hutę genów. Dobra. Więc ten stateczek wyślę do Rangi. Da tam sporo produkcji. Gancorik? Też tempo rozwoju placówek. A, już sobie przypominam, przecież zginął nasz jeden. Tu gdzieś, na tych niepewnych wodach. To Rangi, tak. Mhm. No i pięknie. Wy nic. Lecimy dalej. Oho! Będzie jakaś walka? Tak. 68. Całkiem nieźle.
Turing-Schande, rzeczownik. Wstyd odczuwany, gdy zorientujemy się, że pomyliliśmy sztuczną inteligencję z bliską osobą.
Komuś spodobał się Alan Turing, czyli prawdopodobnie najwybitniejszy informatyk w dziejach ludzkości, który wymyślił uniwersalną maszynę Turinga. To jest taka maszynka, taki model komputera, który symuluje to, jak rozwiązujemy zadania na kartce, czyli że bierzemy coś, na tym wykonujemy jakieś obliczenia, zapisujemy na kartce te obliczenia, potem robimy coś dalej, zapisujemy dalej, ewentualnie potem coś skreślamy, wykreślamy, dopisujemy. I to jest bardzo ważny model informatyczny. Najciekawsze, co można powiedzieć o Alanie Turingu, co może zainteresować osoby niezwiązane z informatyką, to jest to, że wspaniały, wdzięczny naród wysłał go do psychiatryka, żeby oduczyć go homoseksualizmu. I przez to popełnił samobójstwo. Piękny prezent od wspaniałego, wdzięcznego narodu. Doktryna supremacji. Dobra.
Wybór między człowiekiem a maszyną to fałszywa dychotomia, stworzona, by dezorientować i zwodzić.
<laughs> Niebezpieczne związki. 11. poziom doktryny supremacji. Tajni agenci mogą wykonać operację sabotaż. Dostępne są nowe ulepszenia twoich jednostek. Jakie? Razy 2. Wybierz cechę. To co? Herold?
Całkiem nieźle wygląda. Podobają mi się takie kształty. Mocno futurystyczne. I tak, plus 50% podczas czyszczenia nieba, którego nigdy nie używaliśmy. Lub 20% przy atakowaniu rannych jednostek. Oczywiście to drugie. Tu jeszcze ucznia zmienimy na apostoła. <laughs> Cudownie. Plus 24 do siły, czyli dwa razy tyle będzie miał. 10 punktów życia leczenia naturę dla sąsiadujących jednostek. Wow. Albo 30% dodatkowe przy okrążaniu siły. Ja biorę leczenie sąsiadów. To bardzo się przydaje. Nie można ich poobracać. Nie w tym sensie zboczuchy. Wybierz technologię. Okej. To bierzemy coś znowu z supremacją. Wzięte, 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 wzięte. Tutaj 5 tur. Myślenie kolaboratywne. Projekt Prekognicja. Okej. Brzmi ciekawie. Sterowanie klimatem. Ale wymaga terraformowania najpierw. Progenetyka, protogenetyka. Supremacja plus 1 do kultury z każdej akademii. No i teraz jeszcze tutaj mamy eutenikę? Cokolwiek miałoby to znaczyć. Ludzki ul. Uch. Ludzki ul. <laughs> Aha. Zaplanowałem. Okej, można tutaj planować kolejne kroki. No fajnie. <laughs> Myślenie kolaboratywne. Pięknie. I teraz jeszcze, co tutaj? Ta huta genów miała być. I będzie. Statek handlowy. Gancorig, co z wami? Rozrośnie się za jedną turę. Czemu jeszcze tego nie ma? Dobra, do Gancorig. Przyspieszymy rozwój jeszcze bardziej. Późniejszy też. I lecimy dalej. Bye bye, maszkaro!